Ośrodek KARTA przedstawia Listy z XX wieku. Wyjątkowa korespondencja ze zbiorów ośrodka KARTA. Odcinek 8. Listy do i z warszawskiego getta.
Mówi Hanna Antos, redaktorka Karty.
Listy do i z warszawskiego getta to jest anonimowa korespondencja Polaka, mieszkańca Warszawy, po tak zwanej stronie aryjskiej miasta, pisana do swojego przyjaciela przebywającego w getcie warszawskim oraz odpowiedź tego przyjaciela pisana w getcie. Niestety nie znamy nazwisk autorów listów, są one zupełnie anonimowe, a zachowały się w podziemnym archiwum getta warszawskiego prowadzonym przez żydowskiego historyka Emanuela Ringelbluma, związanego z konspiracyjną organizacją Oneg Szabat, która podjęła się takiej wszechstronnej dokumentacji losów Żydów w czasie II wojny światowej. I współpracownicy tej organizacji zbierali wszelkiego rodzaju dzienniki, wspomnienia, listy, sprawozdania, dokumenty urzędowe. Zebrali ponad 2000 dokumentów, czyli kilkadziesiąt tysięcy stron. I obejmują one okres od września 1939 roku do lutego 1943. Ludzie Oneg Szabat dokumentowali nie tylko politykę okupanta, ale też szeroko pojęte życie społeczne i kulturalne w getcie, czyli jego codzienność we wszystkich wymiarach. Stąd też zbierali właśnie listy opisujące życie w getcie. Te zebrane dokumenty ukrywali w metalowych pojemnikach, w bańkach po mleku i w trzech częściach ukryto je na terenie getta warszawskiego. Dwa z ocalonych w ten sposób listów przedstawiamy w tym nagraniu.
List do mieszkańca getta. Drogi mój, wybacz, że cię witam z takim opóźnieniem, że cię pozdrawiam z taką opieszałością. To nie brak pamięci ani zmiana stosunku, tylko skutki trybu życia, jaki teraz prowadzę. Mój dzień zaczyna się o 6, a kończy się o 22, także syna prawie nie widuję, bo kiedy ja wychodzę, on jeszcze śpi, a kiedy wracam, on już śpi. Robię nawet w święta. Dziś pierwsza niedziela, rzadka niedziela, że nic nie robię. Wyspałem się, najadłem, ogoliłem i wykąpałem. I oto siedzę przy biurku, jak za dawnych czasów, trzymam pióro w zgrabiałej łapie, aby tym nielicznym bliskim, którzy jeszcze pozostali, przesłać znak życia i przyjaźni. Wszelkie przyjaźnie przeszły próbę wytrzymałości na rozdarcie. Tych, co wytrzymali, łączy teraz po stokroć więcej niż dawniej. A życie stało się ciekawsze i barwniejsze. Trzeba tylko gorycz straceń i ból doznań osobistych wynieść poza nawias. Zdobyć się na perspektywę czasów.
Nie myślę, abyś się zmienił. Prawdopodobnie zarysowała się mocniej ta czy inna rysa charakteru, coś tam złagodniało lub coś się zaostrzyło, ale w gruncie rzeczy pozostałeś tym samym. Odchodziłeś już skończonym, w sensie dojrzewania typu. Ciekaw jestem, czym się wzbogaciłeś, a co utraciłeś. W mniejszym już stopniu, jak się wiodło, bytowało, kogo ze wspólnych znajomych spotkałeś, gdzie są i jak im się wiedzie. Jeśli tylko masz czas, pisz. Przeczytam twój list jednym tchem podczas obiadu. Zastanowię się nad nim w warsztacie. Będę chciał odpowiedzieć od razu, ale wieczorem powieki będą się kleić. Jeszcze trzeba sporządzić parę kosztorysów i projektów, a ostatecznie noc ma 6 godzin, więc do jutra. A jutro niczym się nie różni od dziś, więc nie bierz mi za złe, że nie od razu odpowiem. Bądź pewny, że każdy list twój przywitam jak ciebie samego, z tą samą szczerą radością. Odpowiedź mieszkańca getta. Warszawa, marzec 1942. Wczoraj na ulicy przypadkowo spotkałem W, który mi wręczył list od pana. Przyznam się, że długo już nań czekałem. Chwilami natarczywa myśl wciąż wracała, że może pan również. Nie śmiem dokończyć, to zbyt bolesne. Wspólni nasi znajomi sprzed wojny obdarci już z wszelkiej wiary i nadziei, stanowiący jeno łachmany byłych ludzi, starali się przekonać mnie, że i pan, wybacz im, nie ze złej woli to czynili. Oni całkowicie się już poddali. Zrozum. 3 lata niesłychanego, potwornego upokorzenia zrobiły swoje. Do dna przyjrzałem się rozpaczy i nędzy człowieczej. Z początku doznawałem skrupułów, czegoś w rodzaju wyrzutów sumienia, trudno mi było się pogodzić. Nie mogłem, nigdy nie wyobrażałem sobie, że potrafię coś podobnego znieść. Nigdy nie sądziłem, by sadyzm i okrucieństwo były aż tak zakorzenione w człowieku. Nie piszę we wrogu. Nie chcę być obłudny i zaślepiony nienawiścią. Niestety określone warunki prawie z każdego człowieka zdołają wydobyć tyle okrucieństwa i podłości, że określenie powszechne bestia Wydaje się zbyt łagodne. Znaleźć proste słowa, którymi moglibyśmy oddać bez reszty najgłębsze uczucia, przeżycia, które jak ostrze wbijają się w samo serce, powinno stać się celem prawdziwej sztuki. Rzadko któremu pisarzowi udawało się znieść dystans między myślą a słowem. Dziś doszedłem do wniosku, że rzeczywistość stwarzana przez największych twórców literatury nie da się porównać ze zgrozą rzeczywistości, którą przeżywamy. Każda prawdziwa rzeczywistość jest bardziej nieprawdopodobna od rzeczywistości książkowej. Czy istnieją słowa, które potrafiłyby oddać cichy, bo bezsilny płacz dzieci konających z głodu na ulicy? Czyż istnieją słowa, które potrafiłyby przedstawić choć w minimalnym stopniu nieprawdopodobne wprost okrucieństwo? Na co zdadzą się słowa? Na co zda się płacz i lament? Byłem i jestem świadkiem takiego barbarzyństwa, że trudno się już wzruszać. Pisze pan, że najprawdopodobniej się nie zmieniłem, że może ten lub ów rys charakteru wyostrzył się, lecz w ogólności zostałem ten sam. Myli się pan. Zmieniłem się. I to gruntownie. Powoli zamiera we mnie jakiekolwiek drgnienie uczucia. Tyle widziałem i słyszałem. Z drugiej strony męczy, rozsadza głowę myśl, czy mam prawo do jakichkolwiek wzruszeń i uczuć. Czy tym nie obrażam i tej reszty godności ludzkiej. Litość, współczucie. Jakież to wszystko obłudne, ohydne, sztuczne, jakież okrutnie niesprawiedliwe, godne najgłębszej pogardy. Maska. Ileż to razy dziennie mijam gromady ludzi, szkielety obciągnięte przezroczystą skórą, na wpół umarłe z głodu, czołgające się resztkami sił, błagające, raczej skomlące o kawałek chleba. Ten przeraźliwy, niesamowity blask oczu skazanych na najstraszniejszą śmierć, głodową. Przyspieszam kroku, nie chcę widzieć, słyszeć, myśleć. Tego chwiejącego się pod ścianą młodzieńca, mniej więcej w moim wieku, można by jeszcze uratować. Już niedługo, gdy nikt nie przyjdzie mu z pomocą, a na pewno nikt nie pomoże, upadnie na bruk i już nie powstanie. Przemyka myśl nagła, śmiała. Mógłbym go uratować. Tak, na pewno, ale wtedy skazuję siebie. Ja chcę żyć. Żyć, żyć. Wszystko we mnie woła o życie, o przetrwanie, o nadzieję.
Przyznam się panu, że przechodzę obojętny nad trupami, ocieram się o nie. Nie tylko ja, ale my wszyscy wokół. My, żywe trupy. My, skazańcy. Nawet gdy cudem jakimś przetrwam, uchronię się od zagłady, to widmo przeszłości jak cień suwać się będzie za mną. Czy i wtedy znajdę równowagę, spokój i wiarę? Zbyt dobrze wiem, że nie. Dopiero wówczas odczujemy ciężar i koszmar minionych dni. Opowiadają wam o tym, że tu w getcie pewna garstka używa, bawi się, podczas gdy tysiące rodaków umierają z głodu. Tak, prawda. Prawdą jest, że w najprymitywniejszej walce o byt nikną wszelkie skrupuły. Odpadają plastry z rozpierających ran. Jeden drugiemu wydziera ostatni kęs z ust. Niektórzy wykazują wprost niepojętą wytrwałość w cierpieniu. Znoszą niewypowiedzianą mękę, tłumią wzbierającą rozpacz i gorycz. Zdobywają się dla swych najbliższych i przyjaciół na słowa otuchy i nadziei. Starają się nie dostrzegać kajdan i mroku więziennego. Dziwna to siła, która każe tysiącom skazanych trwać i nie poddawać się tragicznemu przeznaczeniu. Tak, drogi przyjacielu. Na tym cmentarzysku, gdzieniegdzie w ukryciu tlą się jeszcze płomienie, które może kiedyś roziskrzą się i rozżarzą sobą świat. Łatwo dostrzec zło, śmiecie, plewy, pływające na powierzchni, ale znacznie trudniej w tym gnojowisku ludzkim odkryć prawdziwe perły nieocenionej wartości. Pisze pan, trzeba gorycz straceń i ból doznań osobistych wynieść poza nawias, zdobyć się na perspektywę czasów. Wiem, nie sposób żyć ze złamaną duszą, lecz nie potrafię zdławić w sobie bólu i goryczy i wynieść je poza nawias. One z każdym dniem coraz ściślej zespalają się ze mną, stają się mną samym. Pisze pan, wszelkie przyjaźnie przeszły próbę wytrzymałości. Mimo że gwałtem rozdarci, rozbici, mimo że wielu padło, wielu nie wymarło, wielu zasklepiło się w sobie i pogrążyło w letargu, czujemy, jak nabrzmiewa w nas siła, która każe trwać i wierzyć. Siła, która przetrwa nawet wtedy, gdy padniemy. Siła przyjaźni. Zanim zabrałem się do pisania, pragnąłem, by odpowiedź moja wypadła nie tak smutno. Zdobyć się na pogodny uśmiech, tak rzadki u mnie. Gdy czytałem pański list, przeżywałem uczucie prawdziwej, pełnej radości.
Zbierała we mnie, rozświetlała nieprzenikniony mrok, poprzez który spoglądałem dotąd na świat i ludzi. I za to dziękuję Panu z głębi serca.
Niestety nie wiemy nic o dalszych losach autorów tych listów i najprawdopodobniej mieszkaniec getta nie przeżył. Być może zginął w jednej z akcji likwidacyjnych prowadzonych przez Niemców w getcie od lata 1942 roku. Natomiast z dużego zespołu współpracowników archiwum Ringelbluma wojnę przeżyły tylko 3 osoby i dzięki wskazówkom jednej z nich, Hersza Wassera, we wrześniu 1946 roku odkopano ukrytą część, a na drugą natrafiono przypadkiem podczas prac budowlanych w 1950 roku. Natomiast trzeciej części, mimo licznych poszukiwań, nigdy nie odnaleziono. Współcześnie podziemnym archiwum Getta Warszawskiego opiekuje się Żydowski Instytut Historyczny w Warszawie, a cały ten zasób został wpisany na listę UNESCO Pamięć Świata w 1999 roku, czyli na listę najważniejszych dokumentów, które przechowała ludzkość. Karta opublikowała te listy w 2011 roku w książce Archiwum Ringelbluma Dzień po dniu zagłady, która jest wyborem takich najbardziej przejmujących i niezwykłych dokumentów tego archiwum.
Ośrodek KARTA przedstawia listy z XX wieku. Wyjątkowa korespondencja ze zbiorów ośrodka KARTA. Subskrybuj podcasty Ośrodka KARTA oraz odwiedź księgarnię, gdzie znajdziesz najlepszą literaturę faktu XX i XXI wieku, w tym listy, wspomnienia i dzienniki, czyli najciekawsze zapisy bezpośrednich świadków historii. Podcast dofinansowano ze środków Narodowego Centrum Kultury w ramach programu Kultura w sieci.